Te odcinki są już rozjechane, te rowery trzeba też zmieniać, bo nie ma innej możliwości. Trzeba te rowery zmieniać, aby się lżej jechało, bo tam i błoto, i różne inne rzeczy gdzieś wchodzą w te tryby. No ale zobaczymy. Przypomnijmy tylko, że w tym momencie Marek Korba reprezentuje auto Skoda Mlada Bolesław i numer pięćdziesiąt jeden jest na czele. No i teraz tam właśnie widzieliśmy, jak Szymon Pomian zaliczył upadek, stracił dobre trzy cztery oczka, no ale właśnie to jest to. Tutaj nie można niczego do końca w pełni przewidzieć, tu nie można do końca powiedzieć, że to już się ułoży.